Siemanko YouTube, dzień dobry, witam w mojej kuźni, panie i panowie, Blacksmith Master, czyli gra, w której jesteście, <laughs> dobrze myślicie, kowalem, kowalem własnego losu. Prowadzimy kuźnię i wykuwamy sprzęt za kluczyk. Dziękuję oczywiście najlepszemu wydawcy, jakim jest Hooded Horse. Tak jest, zagramy sobie nową grę. Ja wam zaprezentuję tutaj rozgryweczkę, na czym ta gra polega. Jest bardzo chillowa, bardzo spokojna i bardzo też fajna, z delikatnym, oryginalnym, dosyć takim, można powiedzieć, plot twistem. Wyłączymy sobie samouczka, bo ja już to troszeczkę grałem, więc będę wiedział, co jest pięć. Dobra, na samym początku musimy zatrudnić kowala. Tutaj ikoneczka, w sensie liczba dwójeczka, określa pewnie poziom tej postaci. Tego nie jestem pewien, ale do tego dojdziemy. Nie, na pewno to jest level. Dalej mamy statystyki. Statystyki, jak sobie dobrze radzi z żelazem, jak sobie dobrze radzi z drewnem i jak sobie dobrze radzi, to jest chyba technologia. Dodatkowo może mieć jakieś różne perki, znaczy buffy lub debuffy, niekoniecznie czerwony. Chociaż nie, czerwony zawsze oznacza debuff, tak jest, dobra. Ten na przykład, pan Grimwald, dwadzieścia procent szybszy chód, czyli będzie szybciej zapierdzielał po naszej kuźni, co się przełoży potem na szybsze noszenie materiałów. Zdobywa mniej punktów doświadczenia, czyli taki średniawy, ten natomiast Iwan, sztabeczka o pięćdziesiąt procent szybciej, gdy używa pieca, natomiast przy robieniu w drewnie już takim orłem nie jest. Ciaran zarabia o dziesięć procent mniej, czyli dziesięć procent mniej dostaje pensji od nas. Nam zostaje dziesięć procent z jego wypłaty więcej w kieszeni i to samo co pan Iwan, czyli gorsze y, użycie drewna, co jest dosyć ciekawe, bo jak zobaczcie tutaj Ciaran ma drugi poziom, jeżeli chodzi o stolarkę, a tutaj taki debuffik, no śmiesznie się ułożyło. Teraz możemy sobie zatrudnić ziomeczka, albo możemy ich odświeżyć. Zatrudnić, a tu jest napisane projektowanie, określaj liczbę punktów projektowania zdobywaną w jeden dzień, bo mamy tutaj system dni, podział w sensie no dzień, noc, oni muszą odpoczywać, klienci potem nie przychodzą, wiecie, inne zlecenia i tak dalej i tak dalej. Dobra, zatrudnijmy sobie może pana, a kurde, Grimwalda? Grimwalda, szyb-, szybciej chodzi, ale mniej punktów doświadczenia nie szkodzi. Dawaj, zatrudnijmy sobie chłopa. Teraz tak, to jest nasza piękna, piękna kuźnia. Obszar, na którym możemy budować, bo sobie możemy rozbudowywać, a jakże, i możemy to sobie wszystko przestawiać. Czekajcie, jest pauza. A jak się wchodzi w budowanko, to od razu jest pauza zrobiona. Tutaj jakiś pędzelek, możemy sobie wybrać kliki, przeciągnij kursor meblem, możemy malować nawet meble, tego nie klikałem, to nie wiedziałem. Dobra, podstawowy zestaw kuźni, podstawowy zestaw to Kowal Starter Pack, to się nazywa. Mamy sobie tutaj piec, gdzie będziemy rozgrzewali nasze żelazo, to jest żelazo, jakbyście się zastanawiali. To jest anvil, czyli kowadło po, po polsku, <laughs> a to jest bania z wodą w Bela, tak? Bela, bal, balia, balia z wodą, w której będziemy tutaj chłodzić nasze wykute przedmioty. Dodatkowo możemy sobie kupić, tutaj mam podziałkę, jak widzicie, yy, obróbka metalu, no to te wszystkie przedmioty, które do metalu będą potrzebne, składzik jakieś na różne przedmioty, sztabki, drewno, rudę, bo później do, do, mamy dostęp do większych, lepszych przedmiotów, ale tutaj jest o stolarstwo. Na razie jest zablokowane, bo to jest jakby początkowy etap rozgrywki. Mamy też jakieś takie pierdolety typu dywany. One są drogie, jak widzicie, pięćset, pięćset golda za dywan, jak mamy tysiąc osiemset, to się tak średnio, średnio opłaca. Dobra, nie, na razie nic nie kupujmy. To jest pan Grimwald, poziom drugi, zero punktów doświadczenia, tysiąc trzysta, czyli miałem rację, ta dwójeczka określała właśnie poziom. Dobra, yy, przyjmijmy sobie zleconka. Mamy tutaj trzy aktualnie, czyli nie musimy przyjmować żadnego. Ten ziomek chce, żebyśmy wykuli jedną buławę, ona jest z żelaza, ten chce jedną pałę, nie jedną, tylko cztery, sorry, a ten chce jakieś takie, to są, wiecie co to jest? To są te y, nabierajki do yerby. Jeżeli piliście kiedyś yerbę, to do zestawu możecie sobie takie właśnie szpadelki kupić. Oferty kupców aktualnie są właśnie takie, proszę nie możemy walczyć kijami i gra polega na tym, że tutaj wykonujemy właśnie te zlecenia w, tych, w tym miejscu, prawda? I za każde zlecenie wykonane dostajemy hajs. Zgadza się? Zgadza się. Teraz, żeby nasz kowal wiedział, co ma wykuć, to my musimy mu nakazać, co chcemy, żeby zostało wykute. Sprawdzamy sobie ilość surowców, czterdzieści dziewięć na dwieście dwadzieścia pięć. I zapas tych surowców możemy oczywiście sobie uzupełniać. Mamy na przykład jedna sztuka za trzydzieści, dziesięć za trzysta i tam sto siedemdziesiąt sześć za pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt. My tyle nie będziemy teraz potrzebować, naturalnie, że nie. I zróbmy sobie to pierwsze zleconko, czyli tą buławkę. Y, ogólnie, kurde, mi skliknąłem, widzicie, jej się kupiło, teraz mamy sześćdziesiąt cztery. Dobra, nie szkodzi, przynajmniej wiecie, kolejny feature, że można to prawym sobie kupić z bomby tutaj, w tym wypadku piętnaście sztuk. Y, generalnie tak, nie możemy im rozkazać, co mają w danym momencie robić. Tak, no to jest logiczne, symulator i niech sobie tutaj sami to według własnej tutaj osobowości wytwarzają. Natomiast możemy zmienić, możemy troszeczkę pomóc, zmienić preferencje wytwarzania. Czyli, że od, chcemy od najdroższych itemów, od najtańszych, od najbardziej złożonych, metalowe lub drewniane, a po prostu dajmy mu dla testu metalowe, no to chłop powinien wstać, wziąć sztabkę, ją przetopić na kowadło i do wody i potem zanieść tam na wózek. Tak jest? Dobra, to jedziemy, niech sobie to robi chłop. Jak tylko to zrobi, to zaraz wam jeszcze pokażę jedną bardzo ciekawą mechanikę, która dla mnie jest delikatnym nawiązaniem do innego tytułu, któregoż to film też robiłem już wcześniej i znajduje się u mnie na kanale. Możecie chwilowo zgadnąć w tym momencie, dopóki ja tego nie pokażę, cóż to jest za mechanika. Dobra, pierwsza buława wykuta, położona na wózek i teraz my możemy, nawet wręcz musimy to sprzedać. Czyli klikamy sobie na wózek, dajemy ukończ, ziomeczka nie ma, my hajs zarobiliśmy i możemy wybrać kolejną jakąś ofertę. Niech będzie, niech będzie, chociaż czekajcie, cztery, siedem, No bardziej kielich sam jeden w sobie się opłaca niż cztery tamte. Jeśli mam być szczery. Jak wypełnimy dwadzieścia zleceń, elitarny pracownik pojawi się w naszym warsztacie za każdym razem, gdy zrealizujemy następną liczbę ofert, no w tym wypadku dwadzieścia. Dobra, panie, jak ty masz na imię, bo zapomniałem o pracowniku. Grimwaldzie, Grimwaldzie, pracuj. I mało tego, mamy tutaj, słuchajcie, drzewko, powiedzmy, technologii. O, bo tutaj sobie rzeczy będziemy kolejno odblokowywać. Prawy dolny róg, księga przepisów, drzewko mistrzostwa. Mamy tutaj sobie punkty za każdy przedmiot wytworzony. Są jakieś zwykłe, są jakieś tam niepospolite, rzadkie, epickie i legendarne. Możemy sobie na pierwszym poziomie nawet musimy odblokować stolarstwo, więc zróbmy sobie to w tym momencie, bo mamy do zrobienia cztery pałki i sześć tych szpadelek. Yy, stolarka, ja od razu kupię dwie sztuki, bo wiem, że mi się to przyda przy takich ilościach. Zaraz sobie właśnie zatrudnimy też pracowników, jak tylko ziomeczek wykona albo całe zlecenie, albo dwie pałki. Już nie pamiętam dokładnie, jak to jest. Dobra, odpalmy sobie, niech leci. Niech leci. A kielich zrobiłeś. Kielich, ale to dobrze. Zrobił kielich, bo daliśmy mu preferencję wytwarzania właśnie metalowych, dlatego jego zrobił w pierwszej kolejności. My to sobie sprzedajemy oczywiście. Czy zdobyliśmy shielda? Zdobyliśmy shielda. Jeszcze jeden nam jest potrzebny, żeby odblokować sobie pracowników. Da nam to możliwość, no tak sama nazwa wskazuje, zatrudniania nowych pracowników, żeby wszystko działo się szybciej. Proszę bardzo, zatrudnij, kowal. Mamy tego Iwana nieszczęsnego, ja go nie chcę. Weźmy sobie Ciarana, a to całe odświeżmy sobie za dwadzieścia pięć. Tutaj niezły stolarz, tutaj niezły kowal i to kowal z drugiego poziomu jeszcze szybciej sztabki przetapia, ale punkty projektowania zdobywa dwadzieścia procent wolniej. Ja wybiorę Arabelę, żeby chłopaki mieli towarzystwo płci przeciwnej. Kolejna oferta wykonana. Tutaj bardzo ważne, żebyśmy sobie te oferty przyjmowali, jeżeli się kończą. Odświeżenie dwieście giga dużo, to giga drogie sobie coś wezmę, ale będziecie musieli zapierdzielać. Jasna dupa, aż wam współczuję. Coś się tu jeszcze blokowało. A, pracownia. Ławkę, bo tak musimy sobie dać ławkę i ławka, słuchajcie, służy naszym pracownikom do czego? Bardzo dobrze, do odpoczynku. Do odpoczynku, pełen relaks na ławeczce. To jest to. To jest to. No i teraz fajna sytuacja, bo jeden pracownik, dzięki temu, że ma ustawione preferencje właśnie na części, na przedmioty metalowe, to wykonuje te metalowe, a tamte z racji tego, że mają wysoki poziom dość stolarki i stolarkę trzeba też zrobić, bo kowadło jest zajęte i piec jest zajęty i w ogóle, no to rzeźbią właśnie w tym drewnie, a my sobie chillujemy bombę. Hajs się leci, hajs leci, hajs się sypie z nieba, całe sześćdziesiąt pięć golda, weźcie, wykończcie szybciej te zlecenia, bo normalnie nie będzie na was na wypłaty. A chciałem pokazać, jak wygląda system budowania, niestety na nic mnie nie stać aktualnie. Chyba że teraz za dwieście sześćdziesiąt przyjmujemy, przyjmijmy sobie jakąś drogą. Jakąś drogą, ale taką nie najdroższą, tylko po prostu drogą.
Za dwieście osiemdziesiąt. Teraz co? Przydałoby się wam drugie kowadło. Ile, znaczy piec. Ile piec kosztuje? czterysta. To dużo. To dużo. Tak minimum dwa takie itemy, w sensie dwa setup z dwóch takich przedmiotów, które wytwarzają przedmioty jak najbardziej. Podsumowanie dnia utarg. Jesteśmy na minusie. Znaczy więcej wydaliśmy niż zarobiliśmy, ale jest to normalne w początkowej, początkowych fazach biznesu. Biznesu. Maciej uczy, Maciej bawi, tak jest. Dzień zakończony. Zacznij następny dzień. Niektórzy pracownicy nie, wykończy, nie skończyli zadania, tak? Dobrze. I oni na tej ławce śpią, słuchajcie. Jak możecie zobaczyć, śpią z otwartymi oczami. Dobra, kolejny dzień, kolejny zapierdol. Róbcie, musi się, Excel jak musi się zgadzać na koniec miesiąca. Jak nie będzie się zgadzał, no to cóż, nie jesteście zasobem niezastępowalnym, więc po prostu was zastąpię. Tutaj jakaś, jakaś imitacja życia, ale ogólnie bardzo w porządku wygląda ta wioska. Znaczy wioska, miasteczko bardziej. Bardziej miasteczko. Co tu mam? Możesz przejąć kontrolę. Właśnie, Jezu, zapomniałem. Słuchajcie, mechanika, o której wspomniałem. Yy, możemy przejąć kontrolę nad dowolnym naszym pracownikiem. Weźmy sobie pana Greenwalda dla przykładu. Przejmij kontrolę. Ten pracownik jest zajęty. Jeśli przejmiesz kontrolę, przerwie aktualne działanie. Czy chcesz kontynuować? No, ja oczywiście chcę kontynuować. I teraz jesteśmy sobie takim ziutkiem, który może sobie latać po prostu też po mieście. Nie można robić żadnych psikusów, bo jak widzicie, tu już jest niewidzialna ściana, niestety. No, nas interesuje tylko w tym momencie nasza kuźnia. No i możemy sobie zrobić, który, który przedmiot chcemy. Podejdźmy sobie, zobaczmy, co mamy. Buławę, czyli coś z metalu, na pewno z metalu. Zróbmy sobie buławę na przykład, ok? Czyli idziemy do sztabeczek, podchodzimy do sztabeczek, wybieramy sobie, co chcemy, co, co chcemy wykuć. Jak, jak, czemu nie mogę podnieść? Czemu nie mogę sztabki podnieść? Aha. Okej, trzeba było najpierw wybrać, co chcemy wykuć. Wtedy klikamy E, podnosimy sobie sztabeczkę, idziemy sobie do tego. To są takie, wiecie, mini giereczki, nie? Mini giereczki, tutaj widzicie Guitar Hero normalnie, Ko- Kowalski. Kowalski Guitar Hero, doskonale. Wiadomo, kowadełko kujemy. Kolejna mini gierka. Pyk, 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 pyk. Dobra. Wykute. I teraz do wody musimy zanurzyć. Cyk. Cyk. Czy zrobiliśmy to szybciej niż bot? Raczej nie. Czy było to satysfakcjonujące? I tak, i nie. Czemu tak, a czemu nie? Ano dlatego, że... Ej, nie mogę tego...
Okay. Jeszcze te, te minigierki po prostu są takie, no, mozolne. W sensie potem dostajemy, będziemy mieli dostęp do większej ilości, prawda? Tych wszystkich minigierek, ale i tak myślę, że jeśli chciałbym zacząć coś wytwarzać. Dobra, ja chcę po prostu z siebie wyjść, ok? Dziwnie to zabrzmiało, nieważne. osiemset dziewięćdziesiąt. I teraz, drodzy państwo, a, bo możemy sobie odblokować budowę i wtedy sobie poszerzać nasze te, to kosztuje dwadzieścia, ale my już mieliśmy dwadzieścia sześć, Jezu, szybko nazbieraliśmy. Dobra, daj tą budowę. To ukończymy, bierzemy oczywiście kolejne. Mamy dużo tych sztabek, bo przez pomyłkę kupiłem, więc wykorzystajmy to i róbmy cały czas metalowe części. Natomiast, ziomuś, ja ci pomogę. Jak tylko przestaniesz używać tego pieca. Okej, git. Teraz możemy to sobie przesunąć. Tutaj ekstra, dostawić im drugi piecor. Bo nas stać. Stół stolarski potrzebny mi jeszcze jeden. Nie, baniak. Może kowadło, bo będzie kolejka do kowadła teraz i tak. Ale na razie na spokojnie. Na razie na spokojnie. Dobra, gdzie są te mury? Tu są mury. Mamy nor- normalnie wejście. Spoczko. Okno. Okno by się wam przydało. A macie je? To nie. To nie. Można dać tutaj po, ponieść się wodzą fantazji, zrobić coś odjechanego. Słuchajcie, macie nawet tutaj y, schody. Schody, schody. Jaka ta, jakie panele w ogóle? Co my mamy teraz? Jakąś kostkę brukową. Górna ściana, dolna ściana. Gdzie się ściany buduje? Górna ściana, a budowanie. Co to jest? Nie wiadomo, trzeba się domyślać. Dobra, już się domyśliłem, już, już widzę, co to jest. Yy, artystyczny nieład, ale w porządku, niech będzie. Niech będzie w tym miejscu. Kurde, zapauzowałem całkowicie i nie wydobywali surowców. Czy my możemy sobie zatrudnić jeszcze jednego typa? Trzech kowali nowych. Stolarka na trójce. Doświadczenie, ale przetwarzanie sztabek wolniejsze. A, nie wiem, które jest najmocniejsze. No nie no, Alana muszę wziąć. Zatrudniamy Alanisko.
Ale cooking, ale robią cooking, co? Normalnie Breaking Bad. Cześć Walter White. Cześć Jesse Pinkman. Dobra, kolejna buławka jest odblokowana, cyk. A i zleconko musimy wybrać, tak? Niech będzie z drewna. Z drewna, bo mamy dwa stoły stolarskie, więc powinna obróbka bardzo szybko pójść. One noże już zaczęły. Połowa noży jest, słuchajcie, widzowie, połowa noży. No dobrze. Bardzo uspokajająca muzyka tutaj jest. Tak na pierwszy rzut oka, jak widzicie tą grę, to do czego można by ją porównać? Jakiś Roblox, nie? Ewentualnie Minecraft, chociaż Minecraft naciągany, bo Minecraft jest bardziej kwadratowy. Zobaczcie, możemy sobie nawet tablicę ogłoszeń nazwać. Nazwijmy Radom Master. Zastosuj, proszę bardzo, zmienione. Klimacik jest. Ano jest. Ano jest. A czy z tej ławki nie mogą, mogą chyba korzystać? Ta była już w zestawie, w standardzie. W standardowym zestawie. Dobra, rozbudujmy sobie to nasze, nasz biznes troszkę, żeby był z przytupem. Po skosach się nie da. Ok. Zrobiliśmy sobie taką stodołę. O, i achievement dostaliśmy. Wytwórz pięćdziesiąt przedmiotów. Giga dobrze. Sprzedajemy noże. Ekstra. I znowu. Początkowy element gry wydaje się, znaczy inaczej, jest bardzo ciekawy, ale wydaje się potem troszeczkę mozolny. Tak obstawiam. Bo wiecie, zatrudniacie coraz więcej pracowników, coraz bardziej rozbudowujecie swoją kuźnię, ale i tak to wszystko dzieje się z automatu, więc ten early, early, early game tutaj, no to taki jest, wiecie, nie? Powiedziałbym bardzo early game'owy. Yy, utarg plus, no widzicie tutaj na minusie minus tysiąc sześćset, bo zatrudniliśmy ludzi, a tutaj na plusie tysiąc sto. Pysznie, pysznie. Tańsze drewno możemy sobie odblokować, albo zatrudnienie. Pozwala zatrudniać lepszych pracowników, tylko że nie mamy, bo nie mamy na to y, tych naszych, jak to się nazywa? Tarcz? Po prostu punkty. Ok. Okej, alright. Dobrze, odblokujmy sobie to. Przecież zapomniałem, jak jestem w ekranie budowania czy kupowania, no to niestety, ale, yy, ale pauza się załącza. Kolejny dzień, kolejne pozyskiwanie klientów i zarabianie grubego pitosu dla mnie.
Zobaczmy, zobaczmy, czy ktoś się pojawił. Jakichś dwóch kandydatów. Dobra, ciebie kupuję. Oj, mi skliknąłem z odświeżeniem, nie szkodzi. Nie szkodzi. Wiecie, bo jak już ustawicie sobie wszystko w tej grze, co mają robić, no to oni to po prostu będą, będą, będą robić, a ty będziesz się patrzył, jak to robią. Dobra, trzynaście tu sprzedaj. Najsik. Jak, jak napierdzielasz. No, nie jednego kowala byś zawstydził, stary, w Rimworldzie. A, ja wiem, co możemy kupić. Kowadło, takie z tych podstawowych rzeczy. Uważam, że przyspieszy proces pracy. Dawaj, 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 kubek, kubek. Kurde, nie zauważyłem. No tak, jak mają zrobić, jak nie ma normalnie z materiału. Teraz masz materiał, jest na minusie, dawaj. Rób tato. Zaciągnij dług, achievement, który się nazywa. O nie! Na Steamie. Dobra, zrób ten kubek. Jest kubek. Jest kubek, są pieniądze, nie jesteśmy na minusie. Fuck yeah! Ale ja, ja tutaj muszę to zmodernizować. Teraz drewna zaczyna brakować. Widzicie, czyli takie zarządzanie napędzające się. Na początku wiadomo, jeden pracownik to za dużo mu nie trzeba roboty dawać. Ale potem jak już mamy trzech albo czterech, no to trzeba się troszkę tutaj naklikać. Słuchajcie, no bardzo, ale to bardzo klimatyczna gierka. Mm, czy nagranie non-stop? Zobaczymy, jak pogram jeszcze troszeczkę dłużej. Ale bardzo fajny i pomysłowy przede wszystkim symulator życia kowala. Twa dusza zasili piekielną kuźnię, można by rzec. A w tym momencie, drodzy widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie i za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, no to kciuk lub łapa w górę, komentarz dla zasięgu. Dajcie znać, czy wam się podoba Blacksmith Master. Jeżeli teraz widzicie pierwszy raz lub widzieliście wcześniej lub śledziliście ten jakże fajny tytuł. Dobra, tyle ode mnie, a się widzimy i słyszymy w kolejnym materiale z gier strategicznych. Dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć, pa.